Borówki, truskawki, mięta, oregano i lawenda. Jest też morwa i lebiodka oraz inne piękne rośliny. Dzieciaki ze Zgranej Paki na ulicy Kraszewskiego mają już swój zielnik. Ogród skrzyniowy powstał przed Placówką Wsparcia Dziennego dzięki inicjatywie Fundacji CanPack w ramach projektu Czas na wolontariat.
My jako pracownicy CanPack możemy starać się o dotacje, o fundusze, aby realizować lokalnie przedsięwzięcia dla społeczności lokalnych, szeroko ujmując, jakby poprawiając byt albo jakieś warunki funkcjonowania w tych miejscach, w tych lokalizacjach, gdzie mieszkamy, czyli tam, gdzie są zorganizowane fabryki na całym świecie. No i tutaj w Polsce mamy taki projekt właśnie Czas na wolontariat i między innymi w Dębicy jest kilka takich projektów, między innymi właśnie ten, czyli ogrody skrzyniowe. Jest to część większego projektu. Będziemy dodatkowe ogródki właśnie skrzyniowe przygotowywać dla seniorów w domu opieki dziennej, senior i także tutaj, więc zabieramy się do pracy, będziemy sadzić rośliny.
Dzięki Fundacji CanPack zostały zakupione skrzynie na warzywa, na zioła. Również pozyskaliśmy dużo zieleni. Dzieci miały zabawę, bo wykonywały malowanie skrzyń i przygotowywanie do posadzenia ziół. Dzięki temu mogą odbywać się zajęcia edukacyjne. Jesteśmy bardzo wdzięczni Fundacji CanPack za zorganizowanie tak wspaniałego otoczenia.
Stowarzyszenie Pomocy Społecznej Ad Astram w Dębicy wraz z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej organizuje kolejny projekt integracyjny. Jest to projekt skierowany do osób starszych, jak i dzieci uczęszczających do placówek wsparcia dziennego Zgrana Paka. Ma on zagospodarować czas wolny dzieciom, jak i osobom starszym poprzez wspólne zajęcia ogrodnicze.
W tą inicjatywę włączyłem się za namową Gosi, jako że razem pracujemy w jednej firmie. Spotkaliśmy się kiedyś, zobaczyłem, że jest taka inicjatywa w ramach konkursu grantowego Fundacji CanPack. Myślę, że tak z potrzeby serca, jako że też działam w różnych innych inicjatywach społecznych, między innymi w Ochotniczej Straży Pożarnej, po prostu chciałem pomóc w tej inicjatywie. Chciałem przy okazji zareklamować za swoją inicjatywę, którą rozpoczęliśmy, którą będziemy rozpoczynać za niedługo. Jest to remont świetlicy dla młodzieżowej drużyny pożarniczej działającej przy OSP Nagawczyna. Ten projekt będziemy zaczynać początkiem sierpnia.
Ogród skrzyniowy zdobi wejście do placówki wsparcia dziennego Zgrana Paka działającej przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Dębicy. Maluchy miały mnóstwo frajdy podczas przygotowania skrzynek. Z pewnością rośliny będą służyć wszystkim dzieciakom, które ze smakiem będą podjadać pyszne truskawki i borówki.